Czy kiedykolwiek przyszło ci do głowy, że ktoś może być w tobie zakochany w tej właśnie chwili, a ty nie masz o tym najmniejszego pojęcia? Wydaje się to niemożliwe? A jednak psychologia już udowodniła, że cicha miłość zostawia ślady i prawie nikt ich nie zauważa. Co więcej, 90% osób, które skrywają miłość, nigdy się do niej nie przyzna. Ludzie nie mówią, że kochają, oni to pokazują, ale te znaki są tak subtelne, tak głęboko ukryte w podświadomości, że łatwo je przeoczyć. I co gorsza, wiele historii miłosnych nigdy się nie wydarzyło, bo jedna ze stron nie potrafiła w porę dostrzec tych sygnałów. Carl Jung, jeden z największych autorytetów współczesnej psychologii, dogłębnie badał tłumione uczucia i sposoby, w jakie się one ujawniają. I w tym filmie pokażę Ci 13 sygnałów, które mogą świadczyć o tym, że ktoś Cię potajemnie kocha, opartych na odkryciach Jung. A ten ostatni znak pokaże Ci, jak przekształcić tę niewidzialną więź w coś realnego. Jeśli to zignorujesz, możesz stracić szansę na coś, co odmieni Twoje życie. Dlatego obejrzyj do końca, by dokładnie zrozumieć, jak rozpoznać te sygnały. Czy zdarzyło Ci się, że ktoś Cię głęboko podziwiał, chwalił rzeczy, których nikt inny nie zauważał? Albo odwrotnie, ktoś Cię stale prowokował, droczył się z Tobą, ale nigdy naprawdę się nie oddalał? Takie zachowanie może mieć swoje wyjaśnienie, kiedy ktoś nam się podoba, ale nie chce się do tego przyznać. Nasz mózg znajduje inne sposoby, by wyrazić to uczucie, bez naszej świadomości. To pierwszy znak cichej miłości. Carl Jung badał to zjawisko i nazwał je projekcją psychologiczną. Oznacza to, że ktoś może rzutować na ciebie uczucia, których sam nie potrafi w sobie rozpoznać. Może to przybrać dwie formy. Pierwsza to idealizacja. Ktoś stawia cię na piedestale, chwali twój sposób bycia, opinię, uśmiech, nawet drobiazgi, jak sposób, w jaki trzymasz szklankę czy poprawiasz włosy. Ale cicha miłość nie zawsze objawia się komplementami. Czasem pokazuje się w niespodziewany sposób, jako ciągłe zaczepki. Ktoś się z tobą nie zgadza bez powodu, prowokuje, robi żarty, które wydają się niewinne, ale zawsze cię dotyczą. Takie zachowanie może być nieświadomym sposobem zwrócenia na siebie twojej uwagi bez konieczności wyznawania prawdziwych uczuć. Co ciekawe, ta osoba może mówić o tobie nawet gdy nie ma cię w pobliżu. Może powtarzać twoje powiedzonka, interesować się tym, co lubisz, albo wspominać twoje imię w rozmowach, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Dzieje się tak, ponieważ tłumiona miłość nie znika, przenika do drobnych szczegółów. Jeśli ktoś traktuje cię inaczej niż innych, czy to z przesadnym podziwem, czy z ukrytą prowokacją, Może to być wyraźny znak, że w jego słowach i działaniach kryje się cicha miłość. Czy przypominasz sobie kogoś, kto tak się wobec ciebie zachowuje? Drugim sygnałem cichej miłości są sprzeczne gesty osoby, która wydaje się rozdarta między chęcią zbliżenia się a potrzebą oddalenia. Zauważyłeś, że ktoś raz jest całkowicie obecny, a innym razem nagle się dystansuje? To zachowanie może być oznaką cichej miłości. Według Johna Bowlby'ego, twórcy teorii przywiązania, taki wzorzec przyciągania i oddalania się może być związany z ambiwalentnym stylem przywiązania. Osoba pragnie bliskości, ale boi się odrzucenia. Ta huśtawka może być nieświadomą próbą utrzymania więzi bez pełnego ujawniania swoich uczuć. A Carl Jung tłumaczył, że silne, tłumione emocje objawiają się w sposób nieregularny. W cichej miłości tworzy to cykl zbliżenia i oddalenia. Ktoś szuka twojej uwagi, ale gdy zda sobie sprawę, co robi, wycofuje się ze strachu przed zranieniem. To oddalenie może być fizyczne lub emocjonalne, ale co ciekawe, zwykle dotyczy tylko ciebie. Jeśli po takim oddaleniu osoba znów szuka kontaktu, to znak, że tłumiona miłość nie znika, ona po prostu się przekształca. Jeśli ktoś w twoim otoczeniu ciągle przychodzi i odchodzi, zwróć uwagę. To może być najsubtelniejszy sposób na powiedzenie „podobasz mi się”, bez użycia ani jednego słowa. Trzeci znak cichej miłości tkwi w gestach, których prawie nikt nie zauważa, ale które robią ogromną różnicę. Wyobraź sobie, że wracasz z pracy, zmęczony po trudnym dniu. Nie prosząc nikogo, ktoś już rozwiązał za ciebie jakiś problem, oszczędził ci wysiłku albo po prostu zauważył, że potrzebujesz pomocy. Dziękujesz, a ta osoba od razu zbywa temat. To nic takiego, tylko drobiazg. Ale czy na pewno? Cicha miłość bardzo rzadko objawia się wielkimi deklaracjami, częściej ukrywa się w drobnych gestach troski, które łatwo przeoczyć. Ta osoba może nie mieć odwagi, by powiedzieć, co czuje, ale pokazuje to poprzez działania. Małe ustępstwa, dyskretne przysługi, spontaniczne wysiłki, które mówią o wiele więcej niż słowa. Może to być kolega z pracy, który cicho przejmuje twoje obowiązki, by ci ulżyć. Albo przyjaciel, który pamięta dokładnie, jak lubisz swoją kawę i przynosi ci ją bez żadnego powodu. Może to być ktoś, kto subtelnie cię chroni, bez dramatycznych gestów, dbając, byś nie przechodził przez trudne chwile sam, albo troszcząc się o twoje samopoczucie, nie pytając wprost. Jung tłumaczył, że tłumione uczucia przejawiają się w działaniach, gdy nie potrafimy ich wyrazić słowami. W cichej miłości to uczucie może przyjmować formę tych niewidocznych poświęceń, dokonywanych nie z obowiązku, ale dlatego, że ta osoba po prostu nie potrafi przestać się tobą opiekować. Najciekawsze jest to, że osoby robiące takie rzeczy zwykle nie oczekują uznania.
Jeśli zauważysz, że ktoś regularnie stawia twój komfort ponad własny, nie robiąc z tego wielkiego halo, być może to jedyny sposób, w jaki potrafi powiedzieć, że mu zależy. Czwarty znak cichej miłości nie kryje się wyłącznie w gestach czy słowach, ale też w tym, co dzieje się wokół ciebie. Czy zauważyłeś, że pewne osoby wciąż pojawiają się na twojej drodze, jakby los uparcie splatał wasze ścieżki? Jeśli ktoś często przypadkiem się z tobą spotyka, jeśli rozmowy między wami toczą się naturalnie, a dziwne zbiegi okoliczności się powtarzają, to może być znak, że coś silniejszego was łączy. Takie znaczące zbiegi okoliczności, które Jung nazywał synchronicznością, mogą być oznaką, że coś większego was łączy. W cichej miłości może to objawiać się subtelnie. Myślisz o kimś, a ta osoba nagle pisze do ciebie. Przypadkowo spotykacie się w niespodziewanym miejscu albo odkrywacie, że macie zaskakująco podobne gusta, przeżycia czy historie. Często te zbiegi okoliczności nie są jedynie dziełem przypadku, ale wynikiem nieświadomego pragnienia tej osoby, by być blisko ciebie. Nawet jeśli nie potrafi przyznać się do swoich uczuć, może nieustannie szukać okazji do kontaktu, wymyślać preteksty, by cię zobaczyć albo angażować się w rzeczy, które należą do twojego świata. Kolejny istotny szczegół to energia, którą odczuwacie, gdy jesteście razem. Gdy istnieje tłumiona miłość, obecność drugiej osoby może wywoływać pewne napięcie, mieszankę komfortu i niepokoju, jakby w powietrzu wisiało coś niewypowiedzianego. Krótkie, lecz znaczące milczenia, spojrzenia trwające trochę zbyt długo, to uczucie, że coś jest między wami, ale nikt o tym nie mówi. Jeśli masz wrażenie, że ktoś nieustannie pojawia się na twojej drodze, jeśli zbiegi okoliczności są częste, a wasza więź wydaje się zbyt silna, by mogła być przypadkowa, zwróć uwagę. Może wszechświat próbuje ci coś powiedzieć, czego wy sami jeszcze nie macie odwagi nazwać. Piąty znak cichej miłości nie kryje się w słowach, ale w gestach, których dana osoba nawet nie zauważa. Ciało często zdradza to, co umysł próbuje ukryć. Gdy ktoś odczuwa coś silnego, ale stara się to stłumić, drobne elementy mowy ciała zaczynają ujawniać prawdę. Problem w tym, że te wyrazy są trudne do kontrolowania, bo pochodzą bezpośrednio z podświadomości. Zauważyłeś, że ktoś patrzy na ciebie dłużej niż zwykle, ale szybko odwraca wzrok, gdy orientuje się, że został przyłapany. A może, że ta osoba lekko pochyla się w twoją stronę, gdy rozmawiacie, jakby coś ją do ciebie przyciągało.
To klasyczne oznaki silnego emocjonalnego połączenia, nawet jeśli nie zostaje ono wypowiedziane. Inne częste sygnały fizyczne to zmiana tonu głosu, lekkie zdenerwowanie, spontaniczny uśmiech na twój widok, a także drobne ruchy, poprawianie włosów czy ubrań w twojej obecności. Czasem też przypadkowe dotknięcia, jakby bez powodu, jak muśnięcie dłoni, są odzwierciedleniem ukrytej miłości. Według Jung podświadomość nieustannie wyraża się poprzez ciało. Oznacza to, że nawet jeśli ktoś próbuje ukryć swoje uczucia, jego organizm znajdzie sposób, by je wyrazić. Bo ciało ludzkie nie potrafi kłamać. Jeśli zauważysz, że ktoś zachowuje się inaczej, gdy jesteś w pobliżu, że jego spojrzenie jest pełne emocji, których nie da się wyrazić słowami, to może być wyraźny znak cichej miłości. Bo gdy uczucia są prawdziwe, zawsze znajdą drogę, by się ujawnić, choćby w najdrobniejszym geście. Szósty znak cichej miłości może pojawić się niespodziewanie podczas zwykłej rozmowy, gdy twoje imię zostaje wspomniane bez wyraźnego powodu. Zdarzyło ci się, że ktoś powtarzał twoje imię wielokrotnie, nawet gdy nie było ku temu wyraźnego powodu, albo wspominał cię w rozmowach, w których cię nie było, jakby twoje wspomnienie pojawiało się samo z siebie. To może być znak, że ta osoba myśli o tobie częściej, niż by chciała i nieświadomie to zdradza. Carl Jung badał, jak nieświadomość wpływa na naszą mowę bez naszej kontroli. Gdy ktoś tłumi uczucia, umysł znajduje sposoby, by wyrazić je pośrednio. W przypadku cichej miłości może to oznaczać, że imię ukochanej osoby wymyka się mimochodem, jakby była to nieustanna obecność w myślach. Intrygujący jest również ton głosu, gdy ta osoba wypowiada twoje imię. Często w tym, jak mówi, kryje się subtelny ładunek emocjonalny, delikatniejszy ton, bardziej uważna intonacja, jakby to imię miało dla niej szczególne znaczenie. Czasem nawet poprzedza je chwilowa pauza, moment zawahania, jakby ta osoba uświadamiała sobie, co właśnie robi. Jeśli ta osoba opowiada historie, w których ty zawsze się pojawiasz, nawet jeśli kontekst nie ma z tobą nic wspólnego, to może oznaczać, że zajmujesz wyjątkowe miejsce w jej myślach. Mówimy i myślimy najwięcej o tym, co nas porusza emocjonalnie, często nie zdając sobie z tego sprawy. Jeśli ktoś często o tobie wspomina, twoje imię pojawia się w rozmowach bez wyraźnego powodu, a w jego oczach widać coś więcej, gdy mówi o tobie, może się okazać, że ta cicha miłość już dawno przestała być całkowicie ukryta. Bo gdy ktoś nas porusza, Nie da się tego uczucia całkowicie ukryć. Siódmy znak cichej miłości ujawnia się w chwilach, gdy ta osoba stara się ukryć, ale nie potrafi powstrzymać lekkiego dyskomfortu, gdy mówisz lub wchodzisz w kontakt z innymi osobami. Nawet jeśli nie przyznaje się do uczuć, ktoś zakochany w tajemnicy może zdradzać subtelne oznaki zazdrości. Nie chodzi tu o dramatyczne sceny czy przesadną zaborczość, ale raczej o delikatne reakcje, zmiany nastroju lub pozornie niewinne komentarze, które jednak zdradzają wewnętrzny niepokój. Zauważyłeś, że ktoś robi się poważniejszy lub bardziej zdystansowany, gdy opowiadasz z entuzjazmem o innej osobie. A może ktoś zaczyna sobie żartować, bagatelizować albo ironizować, gdy wspominasz o potencjalnym zainteresowaniu romantycznym? To może być nieświadomy sposób wyrażenia zazdrości bez konieczności przyznania się do uczuć. Tłumione emocje nie znikają, pojawiają się w nieoczekiwany sposób. W przypadku cichej miłości zazdrość może objawiać się poprzez mowę ciała, skrzyżowane ramiona, unikanie kontaktu wzrokowego, zmiana tonu głosu, gdy w grę wchodzą inni. Może to być też lekki niepokój ukryty za żartem lub z pozoru neutralnym komentarzem, który jednak niesie emocjonalny ciężar. Warto też zwrócić uwagę na to, jak ta osoba reaguje na twoje interakcje z innymi. Ktoś, komu zależy, ale nie chce tego okazać, może próbować subtelnie przekierować twoją uwagę, zmienić temat lub wzmocnić własne atuty, jakby nieświadomie chciał się wyróżnić na tle konkurencji. Te drobne, zamaskowane oznaki zazdrości są jednym z najbardziej wymownych znaków cichej miłości, bo nikt nie odczuwa takiego dyskomfortu z powodu kogoś, kto nie ma dla niego znaczenia. Więc jeśli zauważysz, że ktoś reaguje inaczej, gdy mówisz o innych, warto się temu przyjrzeć. Może to, co wygląda na przypadkową reakcję, jest odbiciem uczuć, których ta osoba jeszcze nie odważyła się wyrazić. Ósmy znak cichej miłości nie przychodzi w słowach, gestach ani spojrzeniach, lecz z czegoś znacznie bardziej subtelnego i tajemniczego. Ze snów. Zdarzyło ci się wielokrotnie śnić o kimś bez wyraźnego powodu. Budzić się z poczuciem, że ta osoba jakoś była w twoich myślach, choć dawno nie mieliście kontaktu. Niektóre kultury wierzą, że kiedy śnimy o kimś, to dlatego, że ta osoba intensywnie o nas myśli. I nauka zaczyna sugerować, że w tych nocnych spotkaniach może kryć się coś więcej niż tylko przypadek. Carl Jung wierzył, że wszyscy jesteśmy połączeni przez nieświadomość zbiorową, niewidzialne pole, w którym krążą wspomnienia, uczucia i emocje.
To oznacza, że jeśli ktoś czuje coś bardzo silnego względem ciebie, ta energia może przenikać przez to subtelne połączenie i objawiać się w twoich snach, jakby energia tej cichej miłości znalazła drogę, by do ciebie dotrzeć. I nie chodzi tu tylko o duchowe przekonania. Badania nad falami mózgowymi i energetyczną rezonancją sugerują, że myśli mają swoją wibrację, a gdy ktoś intensywnie o tobie myśli, ta energia może zostać subtelnie przesłana. Tak więc, gdy bez wyraźnego powodu śnisz o kimś wielokrotnie, być może właśnie w tej chwili ta osoba wysyła ci sygnał, który przekracza granice fizyczności. Ciekawe jest to, że te sny rzadko mają bezpośrednie znaczenie. Nie chodzi w nich o romantyczne sceny czy wielkie wyznania miłości, lecz o uczucia, emocje, obecność. Możesz śnić o tej osobie w zwyczajnych sytuacjach, ale to, co się liczy, to emocjonalny ślad, jaki sen zostawia po przebudzeniu. Jeśli ktoś często pojawia się w twoich snach, to być może istnieje między wami więź, której nie widać gołym okiem. I być może to najczystsza forma cichej miłości, niewidzialna nić, która ujawnia się wtedy, gdy jesteśmy najbardziej otwarci, by ją poczuć. Dziewiąty znak cichej miłości objawia się w subtelnych gestach, które ktoś wykonuje nieświadomie, jakby w sposób naturalny cię odzwierciedlał. Zauważyłeś, że ktoś zaczyna mówić w sposób podobny do ciebie, używa wyrażeń, które często wypowiadasz, albo przyjmuje pewne nawyki, które są częścią twojej codzienności? To może nie być przypadek. Może to być efekt zjawiska psychologicznego, znanego jako nieświadome odzwierciedlanie. Kiedy ktoś nam się podoba, nasz mózg uruchamia naturalny mechanizm naśladowania, który sprawia, że subtelnie kopiujemy gesty, postawę, a nawet ton głosu tej osoby. Dzieje się tak, ponieważ podświadomie dążymy do stworzenia głębszego połączenia, nawet jeśli nie robimy tego świadomie. Jung twierdził, że na poziomie nieświadomym łączymy się z tymi, którzy wywierają na nas silny wpływ emocjonalny. Odzwierciedlanie to jeden z najbardziej naturalnych sposobów okazywania sympatii i zaangażowania. To instynktowny sposób człowieka na zbliżenie się do kogoś, kto jest dla niego ważny. Najciekawsze jest to, że takie zachowanie nie występuje wobec wszystkich. Jeśli ktoś naśladuje twoją postawę, poprawia włosy, kiedy ty to robisz, albo powtarza twoje ulubione powiedzonka, to nie przypadek, to nieświadoma próba stworzenia silniejszego połączenia. Odzwierciedlanie nie dotyczy jednak tylko ciała. Może też przejawiać się w opiniach, zainteresowaniach czy sposobie postrzegania świata.
Ta osoba może zacząć interesować się tym, co lubisz, wykazywać zaskakującą zgodność z twoimi poglądami, a nawet zmieniać zdanie na jakiś temat tylko dlatego, że ty myślisz inaczej. Jeśli zauważysz, że ktoś w twoim otoczeniu działa w sposób podobny do ciebie, zwraca uwagę na detale i subtelnie przejmuje elementy twojego stylu bycia, zwróć uwagę. Cicha miłość często nie ujawnia się w słowach, lecz odbija się w drugim człowieku jak w niewidzialnym lustrze. Dziesiąty znak cichej miłości pojawia się wtedy, gdy ktoś ukrywa swoje prawdziwe uczucia za maską. Nie każdy potrafi sobie radzić z intensywnymi emocjami. Dla niektórych zakochanie się bez pewności odwzajemnienia może być przerażające, a naturalną reakcją podświadomości jest stworzenie tarczy ochronnej. Może się ona objawiać w różny sposób. Zdystansowanym zachowaniem, nadmiarem żartów, a nawet pozorną obojętnością. Jung nazwał tę maskę personą. To rola, jaką przyjmujemy, by dopasować się do otoczenia, często ukrywając nasze prawdziwe emocje. W przypadku cichej miłości persona może przybierać formę chłodnej, wyrachowanej postawy, mającej ukryć to, co naprawdę się czuje. Zauważyłeś, że ktoś zmienia się w twojej obecności? Może staje się bardziej żartobliwy, stale próbuje rozbawić, by odciągnąć uwagę od poważniejszych rozmów. Albo wręcz przeciwnie, przyjmuje ton obojętności, jakby nic, co cię dotyczy, nie miało dla niego znaczenia, gdy w rzeczywistości bardzo mu zależy. Innym sygnałem jest emocjonalna huśtawka. Osoba ta może raz być całkowicie zaangażowana, uważna, a za chwilę zimna i zdystansowana. Ten ruch zbliżania się i oddalania to często nieświadoma próba zachowania kontroli nad swoimi uczuciami. Lęk przed byciem zranionym sprawia, że wiele osób ukrywa cichą miłość za sarkazmem, ironią czy drobnymi uszczypliwościami. Ale pod tą emocjonalną barierą kryje się potrzeba bliskości. Jeśli ktoś w twoim otoczeniu stale ukrywa swoje uczucia za maską, czy to przez żarty, czy przez wyrafinowaną obojętność, może to być wyraźny znak, że to, co naprawdę czuje względem ciebie, jest o wiele głębsze, niż sam chciałby przyznać. 11. znak cichej miłości pojawia się w drobnych wyzwaniach, które ta osoba tworzy, by sprawdzić twoje reakcje, nawet jeśli robi to nieświadomie. Kiedy ktoś czuje coś silnego, ale nie chce albo nie może tego przyznać, podświadomość szuka sposobów, by zdobyć odpowiedź bez ryzyka odsłonięcia się. Jednym z najczęstszych sposobów są emocjonalne testy, małe sytuacje, które z pozoru wydają się przypadkowe, ale w rzeczywistości mają na celu sprawdzenie twojego zainteresowania. Zdarzyło ci się, że ktoś cię prowokował, by zobaczyć, jak zareagujesz. Pytał, co sądzisz o związkach, o wierności, albo opowiadał o hipotetycznej sytuacji, by zrozumieć twoje podejście. A może bardziej subtelnie wspominał o rzekomym zainteresowaniu ze strony innej osoby, żeby sprawdzić, czy okażesz zazdrość? To klasyczne oznaki osoby, która chce się upewnić, zanim wykona krok naprzód. Dla Jung podświadomość nieustannie szuka sygnałów z otoczenia, by potwierdzić to, co czujemy. W cichej miłości takie testy emocjonalne są sposobem na odkrycie, czy uczucie może być odwzajemnione, bez narażania się na odrzucenie. Częstą formą testu są też drobne zaczepki, żarty czy dwuznaczne komentarze. Może to być komplement ukryty w żarcie, aluzja do tego, że bylibyście fajną parą, albo subtelne sugestie, które zawisają w powietrzu. Na pierwszy rzut oka mogą wydawać się nieistotne, ale jeśli pojawiają się regularnie, to sygnał, że ta osoba próbuje rozszyfrować twoje uczucia, nie pytając o nie wprost. Jeśli zauważysz, że ktoś stale prowokuje twoje reakcje, zadaje pytania o relacje albo testuje twoje emocje, to może być silna wskazówka, że cicha miłość już tam jest, tylko czeka na odpowiedź, zanim ujawni się w pełni. 12. znak cichej miłości nie wyraża się bezpośrednio w słowach, lecz w nieustannej obecności tej osoby, szczególnie wtedy, gdy najbardziej jej potrzebujesz. Miłość nie zawsze objawia się wielkimi gestami czy wyznaniami. Często ukazuje się w najsubtelniejszy, a zarazem najpotężniejszy sposób, przez obecność, bez proszenia. Zauważyłeś, że ktoś zawsze zjawia się wtedy, gdy masz gorszy dzień. Może to być kolega, który zauważa, że coś jest nie tak i dyskretnie stara się ci pomóc. Albo przyjaciel, który przynosi ci słowo otuchy, nawet jeśli niczego mu nie mówiłeś. A może ktoś, kto, nie mówiąc nic, robi wszystko, by odciążyć cię emocjonalnie. Carl Jung tłumaczył, że istnieje głęboka siła, która łączy ludzi, często bez logicznego wyjaśnienia. Gdy ktoś kocha cię w tajemnicy, ta więź objawia się poprzez instynkt ochrony, potrzebę bycia blisko w twoich trudnych chwilach, nawet jeśli ta osoba nie może lub nie chce przyznać się do tego, co czuje. To ciche wsparcie może przybierać różne formy. Może to być prawdziwa troska ukryta w zwykłych pytaniach, słowa otuchy, gdy tracisz wiarę w siebie, albo drobne gesty opieki, które łatwo przeoczyć. Czasem osoba ta może przybrać rzeczowy ton i powiedzieć, że po prostu chce pomóc, albo że każdy by tak zrobił, ale prawda jest taka, że nie każdy się tak przejmuje. Różnica między zwykłym gestem a oznaką cichej miłości tkwi w stałości. Czy ta osoba jest zawsze przy tobie, nawet gdy nie musi? Czy dostrzega w tobie rzeczy, które umykają innym? Jeśli tak, może to oznaczać, że jej troska wykracza daleko poza zwykłą przyjaźń. Miłość nie zawsze przemawia słowami. Czasem ukrywa się w chwilach, gdy ktoś postanawia zostać blisko, nawet gdy ty jeszcze nie wiesz, że tego właśnie potrzebujesz. 13. znak cichej miłości nie tkwi w gestach, słowach ani działaniach drugiej osoby, lecz w tobie. Wielokrotnie próbujemy znaleźć logiczne wyjaśnienia dla uczuć, których po prostu nie da się opisać. Czy zdarzyło ci się mieć niewytłumaczalne przeczucie, że ktoś coś do ciebie czuje, mimo że nie miałeś żadnych konkretnych dowodów? Jakby coś w powietrzu, w sposobie, w jaki ta osoba na ciebie patrzy, w jej zachowaniu w twoim towarzystwie, dawało ci pewność, której umysł nie potrafi udowodnić, ale serce już wie? Carl Jung wierzył, że intuicja to głęboka forma wiedzy, wykraczająca poza racjonalną logikę i łącząca się bezpośrednio z nieświadomością. Oznacza to, że zanim jeszcze świadomie zauważysz znaki cichej miłości, twoja intuicja może już odbierać tę energię. Dzieje się tak, ponieważ ludzie są znacznie bardziej wrażliwi, niż im się wydaje. Drobne zmiany w tonie głosu, wyraz twarzy, rytm oddechu, wszystko to może być rejestrowane nieświadomie, tworząc to niewytłumaczalne poczucie, że między wami jest coś więcej. Jeśli czujesz tę pewność w sobie, jeśli zauważasz, że coś jest inne w sposobie, w jaki ta osoba cię traktuje, jeśli istnieje między wami więź, której nie da się opisać słowami, być może to dlatego, że miłość już tam jest, tylko czeka na odpowiedni moment, by się ujawnić. Cicha miłość może ukrywać się w spojrzeniach, gestach, a nawet snach, ale koniec końców zawsze wiemy, kiedy ona jest obecna. Jeśli masz wrażenie, że ktoś kocha cię w sekrecie, może to twoja intuicja odbiera coś, czego ta osoba sama jeszcze nie potrafi przyznać. Cicha miłość może być jednym z najbardziej intensywnych, a zarazem frustrujących doświadczeń, jakie istnieją. Żyje w szczegółach, ukrytych gestach, niewypowiedzianych słowach, ale i co teraz? Co zrobić z tą wiedzą? Ignorowanie tych znaków może oznaczać utratę szansy na prawdziwe połączenie. Ile historii miłosnych nigdy się nie wydarzyło, bo jedna ze stron bała się zrobić pierwszy krok. Z drugiej strony rozpoznanie tej miłości i brak działania może stać się ciężarem. Tkwić w niepewności to często tworzyć oczekiwania, które nigdy się nie spełnią. Więc pytanie brzmi, czy warto zostawić to uczucie na zawsze w ciszy? Jeśli rozpoznałeś te znaki u kogoś, może to moment, by spojrzeć głębiej, dostrzec to, co kryje się za zachowaniem i kto wie, stworzyć przestrzeń, by to uczucie mogło się ujawnić. Może to być szczera rozmowa, bardziej bezpośredni gest albo po prostu okazanie, że ta osoba może czuć się przy tobie bezpiecznie. Miłość jest po to, by ją przeżywać, a nie tylko sobie wyobrażać. Jeśli ten film skłonił cię do refleksji, napisz w komentarzu: cicha miłość zawsze znajdzie drogę. I nie zapomnij zasubskrybować kanału, włączyć powiadomień i udostępnić ten film, by dalej odkrywać głębokie tematy dotyczące relacji międzyludzkich. Do zobaczenia w następnym filmie.